Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 22 listopada 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw paczka za 3400 i mamy w nim nowe skiny i itemy, czyli Dustin Henderson za 1500. Tak się tutaj prezentuje i styl Lego. Młototrzaskacz Dustina za 500. Plecak Dustina za 300. Lucas Sinclair za 1500. Tak to wygląda. I styl Lego. Nadgarstkowa rakieta. I plecak Lucasa za 800. Alfabet z drugiej strony za 300. Will Byers za 1500. Tak się tutaj prezentuje. I styl Lego. Plecak Willa za 300. Świetlny kostur Willa za 500. Mike Wheeler za 1500. Tak to wygląda. I styl Lego. Zestaw śledczy Mike'a. I plecak Mike'a za 800. I atak maleńkiego Demogorgona za 500. I mamy nowy zestaw Vecna za 2000. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli vecnotopór za 800. Vecna za 1500. Tak się tutaj prezentuje. I styl Lego. Zegar Krilla za 300. I pobór mocy Vecny za 300.
I mamy nowego druha, czyli psinka Drżynka za 1200. Tak to wygląda. Możemy w nim zmienić bazę, akcent i kolor oczu. I mamy nagrody do odblokowania, czyli ekran wczytywania rzut taco, reakcję drżące serce, styl sweter mini karmazynek, emotkę rzucaną Ola, styl sweter mini diabełek, ikonę sztandaru, styl sweter mini piorunek i emotkę 15-milionowy poziom szczekacza. I mamy nowe buty, czyli Air Jordan 10 Retro OG Shadow za 800 i Nike GT Cat 3 Washed Coral Dusty Cactus za 800. Kierowcy F1 nadal w sklepie. Powrócili animowani ojcowie i wielki kurczak. Tyler The Creator to samo. Godzina 0 nadal w sklepie. Ale tym razem powrócił Scooby-Doo i Kudłaty. Simpsonowie to samo. Fuzja jądrowa nadal w sklepie. Rick i Morty to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. AIRHEART za 1200. Koneserka karnych za 1500. Renegat czerwona kartka. Strażnik bramki. Deo.
Barwny blaster za 1200. Czas na taco za 500. Płomienna miłość za 300. Opierzony lotnik za 800. Bojowy latawiec za 500. Siekacz zmiennej za 800. Hula kula za 500. Zestaw Thunder to samo. Te buty i bosonoga nadal w sklepie. Szafka Vegety 777 to samo. Deep Rock Galactic nadal w sklepie. I mamy nową ścieżkę jamową, czyli Laczona za 500. Reszta ścieżek jamowych to samo. Powrócił Marvel McLaren. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj druchów, zakładki Chaos, kół Javin, dopalacze i śladu Incantor. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.